KRAUNCASANA. I dokończ. Siadamy w siadzie Dandasany z nogami prostymi, podpieramy tułów z tyłu, podnosimy kręgosłup, rozszerzamy klatkę piersiową. Zginamy lewą nogę do siadu Virasany, układając grzbiet stopy blisko biodra na podłodze. Rolujemy zewnętrzne lewe udo w dół, wewnętrzne udo w górę. Utrzymujemy kolana na szerokość bioder. Zginamy prawą nogę, stawiamy stopę przy pośladku. Chwytamy za podeszwę stopy. Podnosimy stopę na poziom kolana. Unosimy kręgosłup, zaczynając od krzyża lędźwiowego, okolicy dolnych żeber w górę, w kierunku kolana nogi prawej. Rozciągamy kręgosłup i bardzo powoli prostujemy nogę. Prostujemy nogę, ciągnąc stopę dłońmi do góry. Rób to wolno, tak aż utrzymasz mniej więcej w kącie osiemdziesiąt siedemdziesiąt stopni, utrzymując bardzo silną lewą stopę, stabilny lewy pośladek, popchnij prawą stronę miednicy nieco w przód i wypchnij piętę w górę, następnie zegnij ręce w łokciach i rozciągaj tułów w stronę górnej nogi, unosząc nogę, unosząc jamę brzuszną, unosząc klatkę piersiową, unosząc brodę i ostatecznie sięgnij czołem w stronę prawej goleni lub zbliż w stronę prawej goleni. Unieś głowę, wycofaj, zegnij nogę, ustaw stopę i wyprostuj nogę. Wyprostuj lewą nogę. Druga strona. Tutaj przy okazji pokażemy, w jaki sposób poradzić sobie w przypadku braku kontaktu ze stopą nogi górnej. Prawą nogę włóż do siadu Virasany.
Wydłuż kręgosłup, ustawiając ciało symetrycznie. Zegnij lewą nogę i przygotuj pasek, żeby założyć przez podeszwę lewej stopy. Dla osób, którym tutaj każda osoba, kiedy stopa jest blisko biodra, chwyci za stopę, ale nie każda osoba wyprostuje nogę w górze. Więc chwyć mocno za brzegi paska, podnieś stopę na poziom pachy, zatrzymaj. Przesuń kręgosłup do uda, kolano do pachy i powoli prostuj lewą nogę. Jeśli okaże się, że nie będzie możliwe wyprostowanie nóg, to po prostu wydłużysz pasek, poluzowując, tak żeby przytrzymać. Ale warto ze zgiętej nogi utrzymać ruch do góry, tak żeby pozycja była rozwijająca KRAUNCASANA czy czapla. Prostuj nogę. Jeśli jest tylko tyle możliwe, zostań w ten sposób, prostując nogę i unosząc kręgosłup. Jeśli jest możliwe pójście dalej, zginaj ręce w łokciach i wznoś czubek głowy i stopę, zawężając kształt litery, którą układa ciało, litery V, aby dotrzeć jak najwyżej i jak najszerzej. Jak najszerzej klatka piersiowa i jak najwyżej mostek. Jeśli możliwe, połącz czoło i goleń i rozluźnij. Wyprostuj nogę. Siad Dandasana.